Witam, alo, cześć, siemanko, ja nazywam się Kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie, witam was w piątym odcinku z gry Driver trzy, czyli Driver po prostu trzy, gra o psychopatycznym Tannerze, policjancie, tajniaku, który tutaj próbuje wejść w szyki do, do gangu, podając się za tajniaka po to, żeby ten gang rozpracować. W poprzednim odcinku, moi mili, zniszczyliśmy jacht aligatora, podłożyliśmy bombę po spektakularnym wybuchu. Tico domyślił się, że coś jest z nami nie tak, próbowaliśmy go potem złapać, gdyż próbował nas zabić, moi mili. Nie wyszło mu to, zaczął uciekać na motorówce, ścigając go motorem, potem autem. Trochę porage'owaliśmy, rage gorszy, albo przynajmniej taki sam niż z dwójki. W końcu zabiliśmy Tico, znajdujemy się tutaj, gdzie się znajdujemy, moi mili, także intro i lecimy z tematem.
Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed?
No i co, moi mili, tak jak widzicie, mamy two days later, dwa dni później, <laughs> ale to piszę. Słuchajcie się w muzykę. Stare gry wszystkie miały, może nie wszystkie, ale większość miała taką boską muzykę, rockową, przyjemną. Nawet tekst większość miała spoko. Zobaczcie, jakiego to klimatu nadaje. Dlatego lubię stare produkcje, chociażby ze względu na muzykę. Dziś już takiej mojej muzycy, muzyki nie robią w grach nowych. Znaczy robią, ale to są wyjątki, wyjątki potwierdzające regułę. Naprawdę mało dobrej muzyki jest w nowych produkcjach. A jak jest to taka cinematic, nie? Filmowa. Nie taka właśnie... Ktoś zostawił teczkę na komisariacie Aligator?
What the Gator left in that package was enough information, a time and location to set up the whole of South Beach. Only the boys on the ground didn't know Tanner was with the good guys.
Tylko patrole piesze nie wiedziały, że jestem dobry? Ale jeżeli dobre patrole nie wiedziały,
Like the long arm of the law ain't ever gonna be around the next corner, right there to slap 'em. Slap 'em hard, so they never get up.
czyli pewnie te samochodowe też mieli na myśli. No ale bez jaj, żeby, kurde, rozbić jeden gang, wybić, kurde, Miami z wszystkich policjantów, potem I C i Sambu. Trzy, kurde, mi miasta, państwa, miasta <laughs> znaczy się, trzy miasta po to, żeby...
Hey, hey, move, move, get 'em!
Dramat. Te garaże mi przypominają, te garaże właśnie z dwójki, to trzeci, czwarty odcinek, gdzie takiego rage'a miałem, bo te osiłki Kane'a próbowały nas zabić. Wish you never met me. A w tej serii Kane ginie i to od Jericho, więc... I to nie spoiler, bo to było w poprzednim albo jeszcze w poprzednim odcinku, widzieliście. Dupa z Kane'a go zabił. Wierny. Słabo, no ale...
W Driverze dwa, moi mili, to samo. Była muzyka taka przyjemna pod koniec. Ja musiałam ją wam wykasować ze względu na content I D. Tam wykasowałem, bo były dwie pod rząd. Ale linki wam wstawiłem do oryginałów. To ładne, to fajne tę muzykę miały stare gry. Nie powiem, że nie. Sale! siedemdziesiąt procent close! Clo, clothes! siedemdziesiąt procent, czekaj, wyprzedaż. Ja tu chcę, zapłacę, zapłacę, proszę panią, jak dostanę wypłatę. Kurtkę musiałam na jesień kupić. siedemdziesiąt procent promocji? Ludzie, musiałam tam zajechać, sorry. Przynajmniej pomogliście mi z wyborem. Ładna, ładna. <laughs> Wracając, ja nie wiem, dlaczego ten, ten aligator tam dał tą tekę z jakimiś tam zeznaniami na komisariat. Wow! Takich tych patroli to nie było nawet, kurde, w G T A. Dziwię się, że dał, bo przecież aligator myślał, że gang, jako gangus mu zniszczyłem ten jacht. No chyba, że potem policja to wykorzystała i powiedziała, że to oni. Aczkolwiek słabe to by było, bo gdyby aligator się wygadał, to już po Tannerze. Już jeden go próbował zabić. No ale. Próbowałam, moi mili, się bawić mikrofonem ze względu na ten nowy mechanik klawiatury. Jeszcze zanim ją wyciszę, muszę sobie zorganizować jakąś cyfrówkę czy coś, bo chcę nagrać wam R G B tej klawiatury, R G B, R G B. No a jednak mam dobry, bo Full H D nagrywa aparat, aczkolwiek przy słabym świetle, ja mówię o telefonie, on się nadaje jako kamera do twarzy, ale jeżeli chodzi o noc, to straszne szumy łapie, łapie taka kamerka i no i po prostu nawet jeżeli to jest Full H D, to się rozmazuje. A nawet gdybym chciał nagrywać w dzień, to wtedy R G B wam nie pokażę. W sensie ustawień klawiatury, apki i tym podobne, więc spróbuję coś znaleźć ciekawego. Jakąś, mówię, cyfróweczkę czy coś. Aczkolwiek dodatkowo chcę wam powiedzieć, że zgub ogon. No ja wiem, że mam zgubić ogon. Dodatkowo chciałam wam... Ta, w G T A na przykład policja by już, moi mili, zawróciła. Tutaj, moi mili... Tutaj, moi mili, oni widzieliście, jak jechała w przód cały czas. Ale wracając, to y, zmieniłem sobie głośność mikrofonu w ustawieniach tych systemowych ze stu procent, stu decybeli na... Znaczy stu procent podwyższania tych decybeli, nie? Zmniejszyłem głośność mikrofonu na osiemdziesiąt, znaczy na dziewięćdziesiąt, zobaczymy, co mi to da. W O B S-ie z kolei zmniejszyłem o trzy pięć decybeli głośność z gry, nie w samej grze, nie w systemie, tylko w O B S-ie. No i dodatkowo bramkę szumów zwiększyłem, zmniej-, zmniejszyłem do szesnastu decybeli.
Ditch the car in the water. It's no good to us. They know everything about it.
Wrzuć auto do wody, nam się na nic nie przyda.
Get out of here.
Spadaj stąd. Zabieraj je stąd, no dobra. Aczkolwiek wiecie, moi, jak to, moi mili, jak to bywa. Nawet jeżeli ustawię te No. Muzyczka zniknęła. <laughs> Smutek. Nawet jeżeli, moi mili, ustawię tą yy, łapankę yy, głosu od szesnastu decybeli, to wiadomo, klawiatura działać będzie poniżej. Aczkolwiek ja, jeżeli ja już mówię, to spokojnie jest więcej niż szesnaście decybeli i w momencie, kiedy ja mówię, automatycznie będzie łapało dźwięk z klawiatury, tak? I to samo z myszki, dlatego ciekawi mnie, jak to wyjdzie. Zobaczymy sobie, e, zobaczymy sobie. Ja sobie zobaczę po nagraniu, wy sobie zobaczycie na YouTubie. Ale ciekawi mnie, czy w końcu mi to wyszło, bo powiem wam, że znalazłem jakiś taki fajny mikrofon, mikrofonu, tylko nie potrafię dobrze odsta- odstawi- ustawić, bo raz tutaj mam taki boss, że brzmi aż jak robot. Z jednej strony mam echo i najchętniej bym zmienił lokum albo kurde pianki wygłuszające sobie kupił. W swoim domu tak zrobię. Dobra. Wpadł do wody, zniszczony. Tanner, kurde, jak jakiś <laughs> żółw. E, zapiszmy sobie profil oczywiście. I lecimy do następnej misji. Yes, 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 of course. Dodge Island.
Next job I have for you is to go visit the Gator.
Następne zadanie, pora zająć się aligatorem.
He's been reevaluating our working relationship.
Ale aligator dał tą tekę, tak?
He's got a car I need you to collect, and he's waiting on Dodge Island.
Teraz mamy zabrać od niego auto, a teoretycznie był na psach, więc ja nie ogarniam, o co chodzi.
The money's in the case.
Dostań się do magazynu aligatora, no bo ja przecież nie służę teraz jako yy, typ tego. Ja przecież nie służę... Kurde, typie, chciałam twój motor. Motorem się szybciej jedzie. Dzięki! Dzięki, kur... Jezu, jakie mędy z was! Gdzie są te drugie gliny? Gdzie jest w ogóle ten motor, który zrzuciłem? Dawać go. Więc ja nie wiem, o co tutaj biega, moi mili. Jeszcze te słupki, te słupki... Te słupki, moi mili, w G T A to bym spokojnie rozwalił, a tu to cholera wie, o co biega. Nara. Ziu. Ale zaraz się przekonamy. W ogóle na kanał wpadł podcastowy Spyro, jakby kogoś ciekawiło o ketozie. Ale tak nagrywany już pro, pro, pro z wszystkimi info potwierdzającymi, tam nie może być, moi mili, błędów. Mówię, badania, badania, jeszcze raz badania. Jakby kogoś ciekawiło z takiego mocno naukowego, medycznego punktu widzenia, To możecie sobie wpaść, obadać. Ogólnie całą serię e, Spyro, The Dragon i Drivera w sumie dwójki poprzedniego, który był na P S X-ie. Gdyż moja... Nie mówię, że tylko, ale w serię na P S X-a będą podcastowe. Pogadanki do gier są spoko. Dobra. I jesteśmy... Wow, wow, wow! Tutaj, tutaj, ale wpadł w poślizg, lol. Ja nim nie zakręciłem. <laughs> Ale to akurat było normalne, bo hamulec ręczny na maksa wcisnąłem. Dobra, spadła, spadła. I lecimy do aligatora po auto. A, takie sobie autko. Kiedyś mi się podobały te autka ze względu na to, że miały te przednie światła otwierane. To było w nich fajne.
I'm here for collection.
I got ears on the dock say Lomez is moving hardware, and you're leaving.
Przecież niby ja uciekam. Boi się. Ktoś go zdradzi. Dobra, masz tu swój cash. Bankroll. He, he, he. Jakby przystało dziś powiedzieć.
Did you come alone?
Nie.
No. <laughs> I brought one of these.
Śmiech w nawiasie. Też dobre.
No, I just mean, look, Khalid and me, we're cool, right?
Calita! A mi się z Miją pomieszała, to dlatego, że niedawno grałam w Need for
Back to how it was, yeah?
I came here to kill you.
Speed'a Most Wanted z tego z dwa tysiące piątego roku, nie dwunastego i tam przecież Mia była.
You'd be dead.
On the deck.
Ta laska Razora. A, faktycznie, coś mi się powaliło. Broni nie mogę zmienić? Mi się powaliło, myślałam, że na Q miałam zmianę broni, ale nie mogę jej zmienić, więc nie wiem, o co chodzi. Coś mi się porąbało. Naprowadzanie, kurde, tego celownika jest gorsze niż jakbym sam naprowadzał. Nie to, że sterowanie spierdzielili, to... No patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zrobię ci Atari reklamę, zrobię. Ja pierdzielę, te nowe Atari, które kupiło stare Atari, to czemu wy nazwy nie zmieniliście? Ja bym się wstydził pod tą samą nazwą nagrywać. Spróbuję inaczej, wsiądę na szybko do auta. Jezu, ja to bym, mówię, zmienił nazwę i bym się wstydził. Już, kurde, obrywam, ale może... Dobra, udało mi się. Przejadę. Przejadę. Shit! No i kurde, którędy? Wkurzasz mnie, typie. Po prostu mnie wkurzasz.
Którędy ja mam, kurde, teraz przyjechałem tędy na szybko. Teraz, kurde, co? Wow, jak się ukrył. Hardcore. Weź to przeskocz, kurde. Ty mendo. Życie. Uff. Ale broni nie mogę zmienić, nie wiem, moi mili czego. Pierdaczaj i mnie nie wkurzaj. Broń mi się zmieniła, lol. Tędy mam wejść może? Nie. Mam hapsy, cieszę się, dziękuję. Wszystko jest miłe. Tylko kurde mać, którędy ja mam iść. Hmm. Idę jak mi pasuje. No chyba, że to nie było to auto. I jeszcze będę musiał zaraz wziąć inne. Tędy chyba ja przyszedłem. Cholera wie, czy ja dobrze idę i czy ja mam iść na piechotę, ale idę. Ale się zbagował, lol. Karabin mi się kończy, a to już jest słabe. Dawaj mi te bronie. Ale on wolno biega, lol. Ale przewroty robi fajne. A ten co? Bagował się chyba. Hehehe.
Bardzo dobrze. A tu już gorzej. O cholera. Powoli. Tu jest motor. Motor by mi się przydał. Problem jest z tym, że ja nie wiem, czy ja mogę wziąć jakiekolwiek auto. Bo jak wyjadę tamtędy, to też mi to gówno chyba da. Ja jeszcze jedno ammo mi zostało, widzicie to? O cholera. O cholera. Tak, to znów jest jakaś kurde ucieczka z... Kur... A mać. Nie, no to w taki sposób... Ech. Tak, to jest jakiekolwiek auto miałam zabrać, moi mili. Ha, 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 ha. To było po prostu przezabawne. Nie skacz ty, kurde, łajzo, tylko wsiadaj do tego auta. On se, kurde, podskoki robi, idiota. Dobra. Tam nie mogę, tam jednak muszę wziąć, kurde, moi mili, nie, auto muszę wziąć. Dobra, ale nie mam tego. Słabo. Jest, mam. Działa mnie kara- ten karabin maszynowy, nie?
Przeładuj. Przeładowanie ważne. Tanner. Ty powinieneś o tym wiedzieć jako glina. Będę musiał wyłączyć to automatyczne celowanie w następnym odcinku, bo jest wkurzające jak, jak się tylko da. Co to kurde we mnie strzela? Tu? Siema koleś. Fajny jesteś, ale biorę twoje auto. To się ładnie ze mną bawią, powiem wam. Aż za ładnie, kurde. Wiedzą, jak drogę blokować. Chamy. Dobra, w tym aucie może szybciej ucieknę. <laughs> Sprawdzimy, Jezu! Sorry, że ja nic nie mówię, ale to jest kurde zbyt stresujące. Jeszcze ciężarówka! No poje... Bało. Jezu, główna droga. Nie wyjadę tędy. Uff. Dramat. Jezu, to którędy ja mogę? Tędy mogę? Kurde, ale tu... Jezu, opony nie mam. Słyszycie, jak skrzypi?
Dobra. Cześć. Ja tylko po to, żeby zajebać twój... Nie mogę go wywalić z wozu. Really? Co tu się odpierdziela? Mam jechać na takiej skrzypiącej oponie. Ale tam jest strzałka czerwona. Jezu, koniec misji. Ja jeszcze, kurde, czterdzieści stopni za oknem to już w ogóle powiem wam, że... Wyjedź z Dodge, Is- Dodge Island to nie jest, kurde, auto. Jakim ja jestem idiotą. Wait, co ja mam tu zrobić? Dobra, już wiem, co ja mam zrobić. Nara! Motorówka to jest najlepsze, co człowiek wymyślił, naprawdę. A taką motoróweczką to ja bym się w życiu realnym przejechał, tak na poważnie teraz już mówiąc. Really. Ciekawe, co by było, gdyby łbem zahaczyło most. Ale ja już próbować, powiem wam szczerze, nie będę, bo... Nie dzięki. Wysiadaj. Wysiadaj, no! Ty łajzo jedna. Idziemy tam do czerwonego punktu. Przeładuj broń. I ją schowaj. Ładnie. Po co masz budzić tutaj podejrzenia wśród tych ludków? A cholera jeszcze wie, kto jest innym, kurde, przygłupim tajniakiem. Zestresowałem się, zgubiłem ich, ale się zestresowałem. I co teraz? Aha, tutaj kryjówka. Dobra, moi mili, po tym rage'u, po tym stresowaniu, ja was tutaj zostawię samych, wyrzucę oczywiście was za burtę, bo nie ma co tutaj już się dłużej męczyć, dwadzieścia cztery minuty odcinka. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, to zachęcam was do zostawienia łapki w górę, jeżeli wam się nie podobało, to szczerej łapki w dół, to są oczywiście również y, też promowania, bo jednak to jest oglądalność. Wbijajcie również na fanpage, chciałam na grupach facebookowych y, swój fanpage trochę popromować. To muta dostałem, bo YouTube'a promuj, Facebooka nie, więc pamiętajcie, że istnieje coś takiego jak ten fanpage. E, no i co, moi mili, ja się na ten moment będę z wami żegnał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.